Derbowa porażka z Kościanem dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu boli chyba, bo ten mecz był do wygrania.
Jak najbardziej boli. Początek meczu zdecydowanie nie po naszej myśli i myślę, że to właśnie ten początek figuruje na tablicy, bo no, tak jakby jakbyśmy przespali, przeszli trochę te, obok tego meczu. Fakt, mogło nas deprymować to, że czekaliśmy na ratownika medycznego piętnaście dwadzieścia minut, trochę później weszliśmy w mecz. No nie udało się.
Do przerwy przegrywaliście różnicą czterech bramek. Ta druga połowa była lepsza w waszym wykonaniu, szczególnie też w obronie.
Tak, zdecydowanie. No, przede wszystkim brakowało nam szczęścia, tak, bo każda taka możliwa piłka odbita, czy to przez bramkarza, czy to od naszego obrońcy, lądowała w rękach przeciwnika i gdzieś po ręce bramkarza docierała do, do bramki. Tak. Szkoda, bo Mateusz w drugiej połowie naprawdę dał Grzesiowi bardzo dobrą zmianę, odbił mnóstwo trudnych piłek. No nie udało się, brak konsekwencji rzutował na końcowy wynik.